I witamy serdecznie.
Co mówić?
Może się coś uda. Nie, a, bo ty teka se kupujesz.
Tak.
Jak DUAlle to DUAlle, beretki, lecimy na pałę. Nie, bo to...
Tak jest, tylko trzeba uważać, bo jeden będzie skracał.
Jak leci? No to poczekajmy tu chwilę.
Idzie, idzie, idzie.
Tak, tak, jest tu.
Nie.
A nie, to będzie na tych.
Na midzie jest. Wycofuję do...
Wchodził po drewnie.
Uj!
Ooo.
Chyba się sam nie spodziewał. I drugi jest w BS-ie. Tylko że ten jest ten... Jest tam na daleko. Uważaj, Michał. Oj, ale mam lagi! Nie. Dobrze. Ja laga złapałem, że chłopie. Ja byś to obejrzał z mojego powa, to by się to działo, że... Mówiłem, że to tak...
Teka ci wziąłem, jakbyś chciał.
Nie no, to taka będzie właśnie gra teraz. Jak coś będzie się więcej działo na ekranie, to już... Jebane sterowniki, za przeproszeniem.
Pamiętajcie, kochani, tylko zieloni.
Tylko zieloni, tak jest. Tylko i wyłącznie karty od zielonych. Jest, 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 jest. Jest tutaj. Jezus! No nie, ja nie mogę, no przecież... Ja pierdolę. Ja mam lagi jak skurwysyn.
A!
Lagi mam takie, że nie rzucaj granatów, bo...
No muszę rzucać granaty.
<laughs> Ja widzisz jak ja rzuciłem, kuźwa.
<laughs>
Boże. Ale mi laguje strasznie. Muszę zaktualizować te sterowniki, żeby coś pograć, bo inaczej to...
Panie i panowie, nowy challenge, gra bez granatów.
Gra bez granatów, bo mi grę laguje znowuż. Dobrze.
Czekaj.
Nie, w sajcie jest, w sajcie, w sajcie. Dostał, dostał coś. Jest, na daleko, na daleko jest. Paliłem go tam, będzie do lewej. Dobrze. Zaraz się odpalą, Michał, bo my tak gramy, że...
A digielek, ale fajny digielek. O chcesz digielka zobaczyć?
Pokaż. O, ładny. Bardzo ładny. Ej, daj mi coś kupić tylko, pomalu, Tomeczku.
Dobra, dobra. Chill.
Flashuję, flashuję, flashuję jeszcze raz. Uważaj.
Nie ma.
Uważaj. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma.
Jest tam.
Boże, jak to nie siadło. Ja mam 11 HP, ja mam 11 HP, poczekaj. Ja mam 11 HP.
Ja też.
Aha.
Plantuj. Plantuj, plantuj.
Ej, puść mnie, uciekamy, chodź. Paka jest na widoku, więc.
Ej, może robić plecy.
Nie.
Tak. Jest! Full biało miałem, kurde.
Sorry, no chciałem jego.
Dobra, czekaj, dobra. Pięknie, dobrze. Uff, ale idealnie. Wychyliłem na niego, patrzę jego, tylko jego postać i nagle full. Full white normalnie, full white.
Sorry, sorry, sorki.
Nie, no spoko. Grunt, że runda ubrana.
Dobra, idziemy dołem?
No muszę coś zabić w końcu, bo nic nie idzie.
Nie no, masz flagi.
No mam, no mam, no. Nie było? Jest tu na blisko. Jest. Jest tu jeszcze. Dwóch! Dwóch. Jeden tu i drugi. Leży jeden.
Ale to był dobry mołotow.
Fleszuję tam jeszcze raz. Oj! Bierz go. Jest za elektrykiem we mnie wcelowany. Pięknie. Tam masz akaczka. No twój meczyk.
Ale mi się z tego MP5 dobrze strzelało.
Twój meczyk, bo mnie tu już kurde znowu jest. Jak się coś dzieje, to już jest masakra, nie?
Ja się dobrze bawię na razie.
I tak mniej niż w pierwszej rundzie, bo pamiętam, jak rzuciłem tego nejda, <laughs> to laga złapałem, że tak. Zatrzymałem się koło tego elektryka na środku, po czym znalazłem się kurde koło żółtych skrzynek. Także nie ma, nie ma. No i jedziemy tutaj. Trzeba powiedzieć sobie... Uważaj. Jest! Kurde, jest na respie. AWP. Leży AWP. I plecy. Plecy, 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 plecy. Ale AWP leży. On gdzieś mnie ściągał z BS-a, no.
Kurde no.
Aj!
80.
Dobra, 5-1. No ale teoretycznie mamy dobry wynik po tej stronie, więc jest luksus. Dobra. Koniec zabawy. Idziemy. Nie, dołem, dołem nie. Dołem nie, bo ciężko jest wejść.
Nie wiem, kurczę, jakoś ten...
No tamten jeden.
Był świadkiem, że AK nie będzie moją ulubioną grą w tej grze.
Oj!
Sorry.
Twój?
Tak.
I uważaj, bo jest na respie. Na respie jest ledwo, ledwo będzie go widać. No, widzisz? Mówiłem. Jest tu już, przechodzi.
Poszedł do
Przechodzi, przechodzi, przechodzi. Poszedł gdzieś na daleko. Na daleko stanął AWP. A drugi może robić plecy.
Oboje są chyba w respie.
On może dostać. W co on może dostać? Po łbie i po ciele dostawał. Nic mu nie dałem.
No ludzie!
Dobra. Spokojnie, spokojnie. I... Nie!
80 i 87 dostali.
A ja im nic nie, jednemu nic nie dałem. Temu w zielonym stroju takim, temu T-Rexowi. A, to zielonemu nawet.
A na tym.
Nic mu nie dałem, nie?
Dobra, ostatnia runda to...
Strzelam mu po łbie potem. Coś takiego. O, i to będzie dobre. P90 wjeżdżam jak... A, tu idzie za WP, dobra, no to idź. Ja tu narobię trochę szumu. O ile przeżyję. Ej, faktycznie granaty trochę później wy.
Był tu jeden.
I jest na respie.
Ła!
AWP leży, AWP leży.
Dobra, i jest tu drugi.
I odpuść, odpuść, odpuść. Gdzie jest? Za elektrykiem? Nie, nie. No dostał, coś dostał, musiał dostać. Idzie po AWP, więc śpiesz się. Bo teraz będzie kto pierwszy, ten lepszy.
A.
Chyba ci idzie na plecy. Chyba. Albo gdzieś stanie na drewnie i... Kurde, musisz to ugrać, Michał. Twój mecz.
Ten chyba na plecy mi idzie.
Kurde, masz palaka. Możesz go dobrze wykorzystać. I spokojnie teraz. Pójdź na plecy od CT.
Nie wziął AWP.
Dobra, wracaj. Idzie po ciebie? Dobra, idzie defować. Pięknie.
Na spokojnie.
Para pa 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 pa. Ej, mnie nawet telefon się laguje, nie? Bez kitu. Ja idę mida.
Dobra, ja sobie... Full eco.
Schody. Schody lecą dwóch.
Dobra.
Wracam. O, ale dostał.
I tu jest za tym. Dobra, pięknie. Ale banieczka mu wyszła.
Ej, no bez kitu telefon mi... Ja
Telefon też ci laguje?
też mi laguje, nie mogę nic zrobić. Muszę uruchomić ponownie. Ja pierdzielę.
Dobra.
Wiedzą, że z nami już chyba szans nie mają.
Już na schody nie wejdą, także.
Idą mid.
Widzę?
Dwóch midem. Tak.
Nie mam żadnych nade'ów, nie?
Dwóch midem leży, jeden leży.
Dobra, wycofaj się, ja tu przy... Chodź, chodź, chodź.
Jeden drugiemu strzelił łeb jeszcze chyba.
Nie, on go obił, a ty go dobiłeś. Pięknie.
Easy peasy lemon squeezy.
Kurde, no ten digielek jest fenomenalny.
Ale muszę poaktualizować to wszystko jeszcze, ja nie wiem. Jak to kurde po tym upgrade'zie to jest. No fajnie, bo wszystko bangla. Paliłem im tutaj. Nie ma.
Ja paliłem schody. No tu flashował, nie? Ale...
Flashuję im tutaj górą. 3, 2, 1. Poszedł flash.
Nie, na razie nikt nie wychodzi, także spokojnie.
Tam też nikomu nikt nie wychodzi. Ja tu przypilnuję jeszcze. I zaraz bułę wyrwę taką, że
Smokuję sobie schody.
nic nie dostali. Czyli tu i...
Jest tu jeden, był tu jeden.
To musi być i drugi.
Kurczę, ale mi wyszedł. Akurat po strzale. Aj, sorry.
Nie, już nie wiedziałem, którego strzelać. No, ja myślałem, że tak dwóch tam jest.
Ale mi wyszedł.
Bo tam zawsze, jak już jeden, to i drugi wyjdzie.
Dobra. Koniec zabawy.
Dobra.
Tym razem nie robimy comebacku.
Ja chyba XM-a kupię. Sprzedam dwie głowy. I idę. Gdzieś ktoś tupnął, czy to ty?
Oni tu są.
Oni skaczą. To ja idę na plecy. Dobrze. Jest na schodach, jest na schodach. Dostał. Chciałem go z kosy. Chciałem go z kosy.
Sorry.
A? Nie no, spoko.
Nie wiedziałem, jak blisko jesteś, nie?
9-3, 9-3, pięknie.
A, to był dobry meczyk. Taki powrót do CSK.
I będzie odznaczenie dzisiaj? Jest, mamy. 40 stopień, jakie odznaczenie dostaniemy?
Dobrze, moi mili, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, CS-ek wraca, CS-ik wraca, będziemy się szkolić. Na razie wingmanki, potem matchmakingi, będzie tego więcej. Trzymajcie się, cześć.
Tak jest. Cześć.